Witam. Dzisiaj udzielam odpowiedzi na pytanie o paulownia. Drugie najpopularniejsze pytanie. Jak paulownia odkształca się podczas suszenia? Mieliśmy deski paulownia na naturalnym suszeniu. Przez dwa miesiące deski suszono pod gołym niebem. Wynik przed tobą. Deski nie uległy deformacji. Przed tobą nieprzetworzona deska. W jakim stanie położyli deskę do wyschnięcia, więc pozostała bez deformacji. Przetłoczyliśmy deski piętnastocentymetrowymi blokami. Deski paulownia nie odkształcały się podczas suszenia.